Niezwykłego koncertu wysłuchali melomani w klasztorze sióstr Urszulanek w Sieradzu. Po raz pierwszy zabrzmiały utwory Cypriana Bazylika, zwanego również Cyprianem z Sieradza. Koncert Bazylik dla Sieradza promował płytę, na której po raz pierwszy zebrano wszystkie zachowane utwory renesansowego kompozytora.
Jest mój ukochany kompozytor. Gram go od trzydziestu lat. Nabożną piosenkę znam na pamięć i wykonywałem w przeróżnych wersjach. Nie rozumiem, że jest mało znany, raczej jest, jest w takim marginesie elitarnej twórczości polskiej muzyki dawnej, ale jest to filar polskiej muzyki renesansowej.
Cyprian Bazylik skomponował utwory nagrane na płytę w wieku zaledwie dwudziestu kilku lat. Znanych pieśni jest tylko piętnaście. Wiadomo, że komponował dla dworu berlińskiego, ale tych kompozycji nie odnaleziono. piętnaście znanych pieśni to pieśni kalwińskie, ponieważ Cyprian Bazylik przeszedł na kalwinizm.
To wspaniale się łączy z ideą łączenia wszystkich religii i wsłuchujemy się w Bazylika, który wzywa do dobrego, mądrego życia bez grzechu, do umiło-, do umiłowania przyrody i człowieka.
Utwory Cypriana Bazylika są tak piękne prawdopodobnie dlatego, że ich twórca był typowym człowiekiem renesansu. Cyprian z Sieradza po studiach w Akademii Krakowskiej trafił na dwór księcia Mikołaja Radziwiłła, zwanego Czarnym. Dzięki niemu otrzymał posadę w królewskiej kancelarii w Wilnie.
Cyprian Bazylik, wielki sieradzanin epoki renesansu, to nie tylko muzyk, to nie tylko kompozytor, ale również poeta, pisarz, tłumacz, a nade wszystko drukarz, który miał kilka drukarni, jedną w Brześciu Litewskim, później w Krakowie, i te drukarnie słynęły z tego, że były wydawane przepiękne druki. Przepiękne druki i co ciekawe, wszystkie książki drukowane w jego drukarniach były drukowane w języku polskim.
Mimo wielkich zasług dla polskiej kultury, w rodzinnym Sieradzu kompozytor był mało znany.
Jest bardzo dobrze, że tutaj w Sieradzu to zostało nagrane i powstanie taka płyta właśnie z kompletem jego utworów muzycznych, bo tak naprawdę do tej pory to Cyprian Bazylik kojarzył się tylko z ulicą przy cmentarzu i jeszcze swego czasu było Sieradzkie Towarzystwo Muzyczne imieniem Cypriana Bazylika, a tak był osobą zapomnianą tutaj u nas w Sieradzu i bardzo dobrze, że taki projekt powstał i będzie materialna, namacalna pamiątka po Cyprianie Bazyliku.
Pomysłodawcą nagrania tej niezwykłej płyty jest Romuald Erenc, dyrektor Sieradzkiego Centrum Kultury. Jako muzyk docenia wielkość Cypriana Bazylika.
Faktycznie jest to wydarzenie szczególne. Można powiedzieć, że w jakiś sposób stawiamy pomnik. Może to nie jest pomnik spiżowy, nie jest to pomnik jakiś, który będzie stał w którymś W zaułków Sieradza, może w przyszłości tak, ale będzie to coś, co będzie można wziąć do ręki, posłuchać, za, zadumać się nawet czasami, pomodlić również, ponieważ jest to płyta, która ma niesamowicie wiele wątków. Jest to płyta prze, przepiękna i bardzo wielowymiarowa.
W realizacji tego niezwykłego przedsięwzięcia uczestniczyli muzycy zespołu instrumentów dawnych Ars Nova, zespół wokalny Subtilior Ensemble i chór Cantilena działający przy Zgromadzeniu Sióstr Urszulanek w Sieradzu.
Kilka lat wstecz już mieliśmy takie w ogóle plany, żeby, żeby sami jako chór nagrać tą muzykę Bazylika w czterogłosie nawet. Pewne próby już były, no a teraz akurat trafia się okazja taka, że z takim dosyć sławnym zespołem zechcieli nas wziąć do tego, żebyśmy z nimi śpiewali, no i, i się udało.
No powiem, że na pewno tak. No, muzyka jest trudna do zaśpiewania, chociaż partie solowe, które wykonuje tutaj kwartet, jest o wiele są trudniejsze na pewno. My jako chór mieliśmy łatwiej. Na pewno trochę to pracy kosztowało. Nie powiem, że było łatwo, o, w pewien sposób.
Jacek Urbaniak, koordynujący nagranie płyty Bazylik dla Sieradza, przyznaje, że kompozycje wymagają od muzyków niezwykłej wyobraźni.
Jest to muzyka wymagająca, ponieważ kompozytor niewiele zapisał. Zapisał tą generalną materię muzyczną, czyli nuty i jaką mają mieć wysokość i ile mają trwać, a resztę nie zapisał. A więc można to wykonywać na różnych instrumentach, na różne głosy, w bardzo różny sposób. I to jest dla nas też ciekawe, bo Bazylik zmusza nas do współkomponowania tych utworów. To jest bardzo, bardzo fascynujące.
Fascynacja towarzysząca muzykom udzieliła się również publiczności. Słuchacze byli poruszeni i zachwyceni zarówno samymi utworami, jak i ich wykonaniem we wspaniałym wnętrzu kościoła.
Niesamowite, aż trudno tak od razu powiedzieć, ale znakomity koncert. To były świetny, świetny czas spędzony tutaj.
No fantastyczne. Oby tak więcej było takich koncertów. Cała świątynia wypełniona. Dwa razy na, stoi, na stojąco były no, brawa, oklaski, no co, coś pięknego. Projekt naprawdę ponad wszelkie wymiary, jakie w Sieradzu zrobiono.
A muzyka?
Ja jestem zwolennikiem średniowiecza, renesansu i po prostu dla mnie to jest straszne uduchowienie.
Na szczęście nie tylko ci, którzy przyszli na koncert, będą mogli cieszyć się muzyką wielkiego sieradzanina Cypriana Bazylika. Zawsze mogą sięgnąć po płytę Bazylik dla Sieradza. Powstała dzięki unijnym pieniądzom w ramach projektu Od elekcji Królów Polski do epoki internetu. Sieradzka Starówka historycznym i kulturowym dziedzictwem regionu.
Ut meritas fratres duro tibi cor deferentes, ut amor conis in pietate tuis.